Słuchacie Up The Blues Podcast, polskiego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców dla kibiców.
Hej, słuchacie podcastu Up The Blues. Dzisiaj będzie ze mną Szymek. Szymek, hejka.
Cześć, cześć, witam wszystkich po dość długiej przerwie wakacyjnej, ale dobrze wrócić.
Wiadomo, wiadomo, wakacje są najważniejsze. Jak widzicie, u mnie dalej bez kamerki, ale po prostu w Szczecinie nie ma internetu, <laughs> więc uważajmy na to. Witam się oczywiście z Wami po meczu pierwszym tak naprawdę przedsezonowym, co jest dość zabawne, bo mamy dzisiaj 8 sierpnia i Chelsea gra takie prawowite pierwsze przedsezonowe spotkanie przed nowym sezonem. Jest to część takiego większego jakby formatu, czyli tam Visit Malta zrobiło taki mini turniej na Stamford Bridge i pierwszym tym spotkaniem był właśnie mecz z Bayerem Leverkusen i przejdziemy sobie do niego tak płynnie. Przejdziemy sobie, Szymek, do składów. Dla osób, które nas słuchają, ja tutaj szybko, szybko przytoczę Wam składy, więc Chelsea oczywiście zaczęła, wiecie, jak to mecze przedsezonowe, to nie jest skład, który pewnie rozpocznie ligę, więc jest kilka takich mieszanin, bym powiedziała, w tym składzie, więc w bramce Jorgensen, na obronie Gusto, Acheampong, Chalobah i Cucurella, w pomocy Caicedo, Andrey Santos, Estevao, Palmer, George i na ataku Delap. Szymek, jakieś zaskoczenie? Był tu jakiś zawodnik, którego bardzo chciałeś na przykład zobaczyć?
No to <laughs> wiadomo, który zawodnik wzbudził nasze największe oczekiwania i wszyscy chcieli go zobaczyć, czyli oczywiście Estevão. Ale ja oprócz niego, bo to myślę, że dość takie sztampowe i tak jak powiedziałem, każdy chciał zobaczyć jego występ i debiut, to fajnie było zobaczyć Acheamponga i ciekawe, jak to będzie wyglądać po tej kontuzji Colwilla, wiadomo, zerwał więzadła, jego przerwa będzie dość długa i czy właśnie to może Acheampong będzie częściej występował na środku obrony. Ciekawe, jak to się ułoży.
Tak, dokładnie.
A tak no to wiadomo, tak jak powiedziałaś wcześniej, że no tym składem raczej nie wyjdziemy na ligę i było tutaj dużo zawodników, którzy raczej będą grali w pucharach. Jorgensen, George, który też można powiedzieć, że pokazał się z dobrej strony, ale no jedenastka, że tak powiem, można było się takiej spodziewać, jeżeli chodzi o mecze przedsezonowe.
Tak, na pewno można było się spodziewać takiej mieszaniny, trochę doświadczenia, trochę nowych zawodników, którzy jednak będą odstawieni trochę na dalszy plan. No ale tak dla mnie skład fajny, ja lubię takie mieszane składy. Wiadomo, mecz z Milanem może być troszkę inny, może zobaczymy już skład, który choć trochę będzie sugerował skład na mecz z Crystal Palace. Ale tak przechodząc sobie do pierwszej połowy, no to ja bym powiedziała debiut doskonały Estevao. Co byś ty powiedział, Szymek?
Nie no, naprawdę, ja wiem, że to Leverkusen nie grało specjalnie dobrej piłki, co ci, co oglądali, mogli zauważyć. Zdominowaliśmy ich praktycznie pod każdym kątem. Natomiast to, jak pewnie czuł się z piłką przy nodze Estevão, no super, super sprawa i strzelił bramkę, zajęło mu to mniej niż 20 minut, żeby zaliczyć te pierwsze debiutanckie trafienie. No super, super, super debiut.
Tak, tak jak słyszycie, ja mówię Estevao, Szymek mówi Estevao. Będziemy tutaj, musimy zasięgnąć Olgi o opinię. Pewnie jak wymawiać to nazwisko.
<laughs>
Aktualnie nie będę te imię, nie będę w ogóle tutaj udawała, że wiem, więc zostawmy przy tym, co już mówię. Ale do niego też przejdziemy już w dalszej części podcastu. No tak naprawdę
Nazywają go też Messinho, on tego nie lubi, ale chyba prostsze do wymówienia, więc
Willian to jest takie, wiesz, dla Chelsea i dla nas bardzo znane, więc możemy tak mówić.
flashbacki mamy, nie? Flashbacki trochę.
Ale co chciałam powiedzieć, pierwsza połowa tak naprawdę w wykonaniu The Blues totalna dominacja na boisku. Leverkusen tak naprawdę przez cały mecz nie postawiło żadnych warunków, nie pokazało nic konkretnego i tak naprawdę pierwsza połowa mogła się skończyć zupełnie wyższym wynikiem, bo tak naprawdę jedyną bramkę dla The Blues w pierwszej połowie zdobył Estevao i no to była akcja trochę indywidualna Cole'a Palmera, piłka odbiła się od poprzeczki, dobrze, że był tam, gdzie powinien, ale
No piłka go szuka, trzeba to powiedzieć, że piłka go szuka. Tam też blisko był Delap do doskoczenia, ale całe szczęście, że padło to pod nogi właśnie młodego Brazylijczyka i zdobył to debiutanckie trafienie i nie będzie można już o nim mówić agent 007.
piłka go szuka. Nie no, raczej tego się nie spodziewałam, że będziemy tak mówić, bo ten pierwszą połowę nawet mógł skończyć jeszcze.
Możemy nie, ale wiesz, kibice drużyn przeciwnych myślę, że pokusiliby się o takie porównania.
No oczywiście, ale tak naprawdę nawet pierwszą połowę mógł ten zawodnik skończyć z bramką i z asystą tak naprawdę. Mówię oczywiście dodatkową, bo miał swoje sytuacje. W ogóle cały link-up z Colem Palmerem to chyba jest coś, czego będą kibice Chelsea wyszukiwać w tym sezonie, bo to jest trochę takiej magii na boisku, że trochę nie wiesz, co zrobi nigdy Palmer, mając piłkę przy nodze, Ale Estevao też. I to będzie chyba po prostu jedna z rzeczy, która będzie nas fascynować w nowym sezonie i zobaczymy, ile będziemy mieli okazji, żeby oglądać tą współpracę ich na boisku, ale no w tej pierwszej połowie wyglądało to wyśmienicie.
No, utworzył też najwięcej szans dla swoich kolegów z drużyny, więc pokazuje, że może jest od niedawna, ale potrafi kreować i zagrał też na dziesiątce. On powiedział, że tam się najlepiej czuje i przez kilka dobrych minut też tam zdarzyło mu się zagrać, więc no, na razie wygląda to obiecująco, ale ja bym studził, bo wiadomo, Leverkusen wyglądało jak wyglądało i jest to jednak tylko, a może i aż mecz przedsezonowy.
No tak, ale...
Wiemy jak Marco Marin grał w okresach przygotowawczych.
O Jezu, z Marco Marin, no też <laughs> dawno, dawno i nieprawda, ale prawda oczywiście. Jeszcze z zawodników, którzy się wyróżniali w pierwszej połowie, bo oczywiście zaraz przejdziemy też do drugiej połowy i do zmian, które tam nastąpiły. To według Ciebie się jeszcze wyróżniał, a może ktoś negatywnie?
No ja bym powiedział o tym moim pozytywnym zaskoczeniu, czyli o Joshu. Myślę, że zaliczył dobre spotkanie. Tam raz się potknął, co było dość groźne, ale poza tym to naprawdę przyzwoity występ, też najwięcej wykonanych podań i najwięcej odbiorów, więc to jak najbardziej na plus. No tak poza tym to nie wiem. Cucurella też bardzo dobrze zagrał, schodził znowu do środka pola karnego, też był groźny, nie tylko dawał coś w defensywie, ale też w ofensywie, także dobrze widzieć, że cały czas ma tą formę i no kurczę, człowiek już czeka na ten pierwszy gwizdek nowego sezonu.
Trochę tak, trochę tak. Cucurella, jak to cytując klasyka, przypadkowo znowu odnajduje się w polu karnym przeciwnika, bo też miał swoją okazję zarówno na asystę, jak i na bramkę po zbitym dośrodkowaniu Estevao, ale dla mnie zawodnikiem, który się wyróżniał dość w pierwszej połowie, to był Tyrique George. Tyrique George zmienił trochę swój look, dołożył fajne, fajne kolczyki, ale no to była dobra połowa.
Marko Czeki też dołożył, to tutaj <laughs> myślę, że chce się wpasować do Mandem FC, ale czy zostanie, to tego nie wiemy.
No właśnie, no chciałam powiedzieć, ale było trochę dripu.
No też, to dobrze, że to mi to umknęło.
Tak, tak.
Te 64 minuty, które zagrał, przyzwoite, ale czy pozwoli mu to zostać w klubie i nie zostać sprzedanym, no nie wiem, ale jak najbardziej na tej lewej stronie dobrze pykał aż do momentu wejścia naszego nowego nabytku.
Tak, właśnie było trochę dripu, nie tylko w jego wyglądzie, ale też w grze. Jedno takie świetne dośrodkowanie do Liama Delapa. Jakbym miała kogoś wskazać, kto może trochę mnie rozczarował, to bym powiedziała, że Liam Delap. Odnajdywał się w sytuacjach, ale jednak zawsze bramkarz był od niego lepszy. No bo zarówno przy dośrodkowaniu Cucurelli, jak właśnie dośrodkowaniu George'a, zawsze Flekken z nim wygrywał. No ale zobaczymy. Tak naprawdę nie było w tym spotkaniu tak naprawdę zawodnika, który by jakoś mocno odstawał, a jednak w takich meczach często było, że ktoś odstaje. Czy Tyrique George zostanie? Ciężko powiedzieć. Trochę ucichły te raporty, ale mogą się zaraz wznowić, jeżeli my wznowimy znowu trochę więcej raportów odnośnie Xaviego Simonsa. Więc tak naprawdę pierwsza połowa totalna dominacja Chelsea i teraz przejdziemy sobie tak do drugiej połowy. Ja tylko powiem, jakie były zmiany w przerwie, bo no tak jak klasycznie na mecz zmiany w przerwie były. Wszedł, już mówię, bo tutaj oczywiście tych zmian było mega dużo, ale w połowie zszedł Palmer, Caicedo, Chalobah, Cucurella, czyli taki trzon pierwszego składu Chelsea tak naprawdę. I zobaczyliśmy Neto, Tosina, Essugo i Hato, więc mamy tutaj debiut pełnoprawny, trochę bym powiedziała, nowego zawodnika Chelsea, czyli Jorrela Hato. I to był nie jedyny zawodnik, który pojawił się w drugiej połowie na boisku, bo zobaczyliśmy też Gittensa. Jakie wrażenia odnośnie ich debiutów, Szymek?
No kurczę, Gittens na tej lewej stronie przyczepiony do tego lewego skrzydła bardzo, bardzo mi zaimponował też swoją dynamiką. No chyba będzie, trzeba, wiadomo, trzeba poczekać, ale pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne. Nie dołożył żadnych liczb, jeśli chodzi o gole czy asysty, ale taki ogólny odbiór tego, jak się poruszał z piłką, jak dryblował, jak wchodził w pojedynki, naprawdę bardzo, bardzo pozytywny.
Tak, trochę mieszał. Tam jeden taki świetny dribbling i jeszcze taka przykładka w polu karnym. No, było na co patrzeć. No to też są takie spotkania, w których jednak ci zawodnicy mogą trochę ponieść się fantazji i trochę przynieść jakby więcej szczęścia kibicom, no bo nawet jak popełnią błąd, to tak naprawdę no co, stracimy bramkę w meczu przedsezonowym, do niczego to nie prowadzi. Więc fajnie, że takie rzeczy robią. Moim zdaniem obaj zawodnicy solidny debiut. Tutaj nie ma tak naprawdę, przez to, że Leverkusen też nie miał zupełnie okazji, no to Jorrel Hato też nie miał szans, żeby się mega wykazać jakoś w obronie, więc No dla nas też tak naprawdę dobrze. I ta druga połowa dla mnie...
Co mi jeszcze, tak ci wejdę w słowo, co mi zaimponowało ogólnie w całej drużynie, to myślę, na jakiej intensywności graliśmy.
Mhm.
Szczególnie w tej pierwszej połowie nie było widać, że to jest okres przygotowawczy i tym bardziej pierwszy mecz, że naprawdę grali na pełnym gazie i że im się chciało, więc to chyba dobry prognostyk przed sezonem.
Tak. To chciałam wspomnieć właśnie później, że na tle Leverkusen, które rozgrywało chyba piąte lub szóste spotkanie przedsezonowe, w ogóle nie wyglądaliśmy jak drużyna, która odstaje pod względem tutaj nie gry, ale rytmu meczowego, takiej nie wiem, fizyczności, różnych takich aspektów, które często są widoczne na początku okresu przygotowawczego, gdzie jednak
Rytmu meczowego. Co warto wspomnieć, my do treningów wróciliśmy 4 dni temu, więc
no ale João Pedro z plaży potrafił zdobyć dwie bramki, więc tak naprawdę tutaj bym się do tego nie, ale tak, to co wspominasz jest ważne i też jest ważne pod względem, że zawodnicy, którzy grali w klubowych mistrzostwach świata, jak i ci, którzy w ogóle nie mieli okazji zagrać, tak naprawdę po transferze dopiero wrócili do klubu i mieli te kilka treningów. Żaden z nich mega nie odstaje, więc nie było widać, żeby Gittens odstawał, czy Jorrel Hato, więc szczególnie taki Gittens, tak, który dość szybko ten transfer przyklepał i jeszcze pojawił się na klubowych mistrzostwach świata jako taki <laughs> wspieracz zespołu, atmosferowicz.
Atmosferowicz.
Na samym końcu w sumie tej połowy mieliśmy też wejścia z ławki Antwi, Anselmino i Rak-Sakyi. Oczywiście Chelsea ma już takie nazwiska, że ja już łamię język na nich, ale Antwi, tak, ale Antwiego na pewno możemy wyróżnić.
No niezłe łamańce językowe.
W ogóle cała akcja na 2-0, którą Chelsea przeprowadziła, no to był taki Maresca Ball 2-0, czyli wchodzimy w drugą fazę Maresca Ballu, gdzie ta klepka, świetna, prześwietna klepka, super zachowanie zawodnika młodego, który pociągnął piłkę do końca linii, do linii końcowej po prostu. Trochę taki Madueke vibe, nie? Madueke tak lubił pociągnąć piłkę. Dośrodkowanie i na końcu dośrodkowanie oczywiście kto? João Pedro, czyli kolejna bramka Brazylijczyka i
Już chyba czwarta, więc naprawdę się rozpędza i niech się nie zatrzymuje.
tak. I właśnie
Co warto wspomnieć jeszcze po tym wejściu właśnie naszych wychowanków i Anselmino, to przeszliśmy na grę piątką z tyłu, więc tutaj Maresca eksperymentuje dość mocno.
No ogólnie z tymi środkowymi obrońcami będzie dość ciekawa sytuacja, bo no to jest też pierwszy podcast po tym, jak niestety dowiedzieliśmy się, że Levi Colwill, który na pierwszym tak naprawdę treningu No, już nie ma ACL-a, więc nie wiem, jak to medycznie dobrze określić, ale no to jest po prostu mega długa kontuzja, która przytrafia się naszym zawodnikom Chelsea, przytrafia się w przeszłych sezonach, nawet Broja taki wypadł wtedy, przypomnijmy sobie. No i tak naprawdę
Czy z żeńskiej sekcji Sam Kerr też do tej pory leczy, więc...
no i właśnie, no i to jest ten case, że czy zobaczymy Levi'a Colwilla jeszcze w tym sezonie, ciężko powiedzieć, patrząc na to, jak Chelsea w pewnym momencie.
No tak z 8 miesięcy przerwy to na pewno będzie miał, więc powrót do tego rytmu meczowego no nie nastąpi szybko.
Tak. No nie wiem, czy Chelsea będzie go ryzykowała w ogóle w tym sezonie, tak naprawdę, patrząc na to, jak podchodzą, nawet klub podchodzi do rekonwalescencji Sam Kerr, czy podchodził do samego Jamesa w którymś momencie. No Lavia to może jest specyficznym case'em, Fofana jest po prostu uparty i trochę jego nastawienie po prostu gryzie się pewnie z tym, co sztab medyczny dla niego przewiduje. Może Levi Colwill jako jednak zawodnik, który jest wychowankiem, który jest postrzegany jako przyszłość tego klubu, będziemy na niego chuchać i dmuchać. No ale <laughs> przechodząc do konkluzji, chodzi o to, że no Chelsea teraz stoi przed dużym wyborem, tak?
Oby.
Czy ufamy zawodnikom, których mamy w klubie i nie dokupujemy środkowego obrońcy. Tutaj oczywiście na takiej liście jest Marc Guehi na przykład. No, czy zostajemy z tym,
Powrót do domu.
czy zostajemy, wiesz, z tym, co mamy i ewentualnie godzimy się z Renato Veigą, chociaż
Veigą. Tak, to są trzy opcje tak naprawdę. Albo kupno następnego obrońcy, chociaż Romano mówi, że Chelsea na ten moment nie rozważa takiego ruchu, albo pogodzenie się z Veigą i przekonanie go do pozostania, albo po prostu zaufanie tym zawodnikom, którzy teraz z nami są.
no tak, dla mnie moglibyśmy nawet zostać. Problem jest taki, że mamy dwóch mocnych połamańców w tej liczbie zawodników na środek, czyli Badiashila, Fofanę, Chalobah też potrafi wypaść z kontuzją, więc no niestety ciężki, ciężki orzech do zgryzienia, ale to nie ja jestem odpowiedzialna za to, więc się cieszę.
<laughs>
Będę tylko rozliczać. Ale jeżeli już mówimy o transferach, no to było jedno nazwisko, którego nie było nawet na ławce rezerwowych i jest to Nicolas Jackson. Wydaje mi się, że przed meczem Fabrizio Romano już powiedział, że to jest koniec Jacksona i Chelsea. Więc no to, że on nie znalazł się na ławce rezerwowych, wydaje mi się, że w trakcie transmisji nie widziałam go też za ławką rezerwowych, gdzie znajdował się na przykład Romeo Lavia, oznacza, że no tutaj już klamka zapadła i wydaje mi się, że
Teraz trzeba znaleźć kupca.
już prawie oficjalnie, wydaje mi się, że już możemy mieć gdzieś tam coś dogadane, jeżeli on już nie zjawia się nawet w kadrze na taki mecz, albo nawet nie siedzi sobie gdzieś tam obok. No wydaje mi się, że żegnamy się już prawie, prawie oficjalnie, zobaczymy. No ja jak wiesz, Szymon, zaraz się zapytam o opinię, ja byłam jednak w teamie zostawimy Jacksona. Martwię się trochę, że dwójka João Pedro, Liam Delap może w którymś momencie nie grać i ten Jackson w którymś momencie by odzyskał skład, ale wydaje mi się, że to jest efekt po prostu tego domina napastników, które było w tym okienku, gdzie wiele klubów się wymieniało napastnikami, wiele klubów się żegnało z napastnikami. To jest jedyny moment, w którym ktoś potrzebuje tego napastnika. I przez te duże kwoty też jest apetyt na to, by spieniężyć Jacksona, który no jako jeden z niewielu zawodników miał przedłużenie kontraktu za po prostu dobrą grę i o czym wiele osób nie pamięta już przez ostatnie dwie czerwone kartki i pół roku.
Wybryki, tak.
Mi przykro, no ale jeżeli dostajemy dobrą ofertę, to rozumiem, że trzeba się z tym pogodzić.
No jeżeli dostaniemy w granicach 80 milionów funtów, to naprawdę będzie, no być może będziemy mieli czego żałować, bo jednak potencjał ogromny ma i to też pokazywał przecież ten jego pierwszy sezon, ludzie się z niego śmiali, że tyle niewykorzystanych sytuacji, a jednak zakończył te sezony z dwucyfrówką bramek na koncie, więc no, złym piłkarzem na pewno nie jest, tak jak niektórzy z innych fanbaz go przezywają. Wiadomo, głowa czasami mu nie dojeżdżała, szczególnie w tym ostatnim półroczu, te głupie czerwone kartki. I no też mi jest szkoda, że ta przygoda potoczyła się tak, a nie inaczej, bo ja mocno w niego wierzyłem. Natomiast jeżeli pojawi się oferta w granicach 75-80 milionów funtów, no to myślę, że bez żalu możemy się pożegnać, bo lepszych pieniędzy chyba nie zyskamy za tego zawodnika.
Tak, konkluzja jest taka, że jest nam szkoda, ale rozumiemy, chociaż ten disrespect, który Nicolas Jackson dostaje od innych fanbaz, jest po prostu niezrozumiały, bo tutaj już wchodzimy na takie wyżyny wpisów, jakby Rasmus Højlund miał przejść do ich klubu.
Więc bez przesady. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale raczej te spotkanie mówi nam trochę o przyszłości. No, takiego Nkunku też tutaj nie widzieliśmy, chociaż bardzo lubił wejść z ławki na klubowych mistrzostwach świata, więc zobaczymy, jak to się potoczy. No tak naprawdę miejmy nadzieję, że następne spotkanie też bez kontuzji, chociaż zawodnicy Bayeru Leverkusen.
No to jest najważniejsze tak naprawdę w tym okresie przygotowawczym, żeby przebrnąć w niego bez kontuzji i jakkolwiek wejść w ten rytm meczowy i się ograć, też nowych zawodników jakoś wpasować. I myślę, że to powinno być naszym priorytetem, żeby tej kontuzji nie złapać.
Tak, tak. Tak. Miejmy nadzieję, że zawodnicy Milanu podejdą trochę bardziej towarzysko do tego spotkania niż zawodnicy Leverkusen, bo jednak tutaj mogły się połamać kilka nóg, mogło tak naprawdę być straconych.
Zachowawczo, tak.
No ale tak już podsumowując.
No czy to Palmer, czy Estevão, przecież też brutalnie zostali potraktowani, więc nie było tutaj taryfy ulgowej.
Tak. Tak, tak, właśnie.
<chuckles> Piłkarze Leverkusen wzięli sobie to spotkanie do siebie.
Nie, nie, zupełnie, zupełnie. Tak, ale właśnie podsumowując.
Ale w końcu grali z mistrzami świata, więc w sumie też bym wziął.
Wiadomo, wiadomo, ale podsumowując, wydaje mi się, że kompletny występ Chelsea, bardzo dobre wejście w nowy sezon. Tutaj już tak naprawdę zamykamy książkę poprzedniego sezonu, który był chyba <laughs> najdłuższym sezonem, jaki widział świat, więc otwieramy nowy sezon otwieramy zwycięsko. Mecz z Milanem już za chwilkę.
No niech ta powieść pisze się pięknymi, pięknymi zdaniami, pięknymi literami, bo
Tak, ja tutaj...
czekają nas chyba dobre miesiące. Ja myślę, że ten sezon, który przed nami, to jednak będzie dobry sezon i Chelsea pokaże, że wróciła na szczyt. Miejmy nadzieję, że już na dobre.
Tak, też mam taką nadzieję, szczególnie, że jadę na ten pierwszy mecz i Chelsea musi go wygrać, bo tutaj <laughs> nie może być inaczej, ale
No, w tym ostatnim sezonie nie było tak kolorowo.
oj, ja to jestem dobrym teraz, dobrym, jak to się mówi, ja przynoszę tylko dobre vibe'y po prostu Chelsea.
Dobry omen, tak. Chyba tak.
Dobry omen, 7 spotkań, 7 zwycięstw, jedno Chelsea tylko przegrała, więc i to na samym początku, więc agent 007, więc
Agent 700. Nie, to już wiesz, 700, <chuckles> 007 to jakbyś przegrała wszystko.
nie, wiesz, wiem, no ale ja tutaj inaczej liczę po prostu czas i te mecze, więc tak naprawdę jeżeli pominęliście ten mecz i tylko słuchacie naszego tutaj podsumowania, to obejrzcie sobie chociaż bramki albo highlights
Pierwsza połowa warta zobaczenia, tak bym powiedział, że ta druga tak trochę już
Estevao. Tak, Chelsea z kolejnym trofeum.
mniejsza intensywność była.
Więc to jest dość zabawne, ale Chelsea kolejnym trofeum i będzie je bronić w meczu z Milanem. I po meczu z Milanem też na pewno się usłyszymy. Nie wiem jeszcze w jakim składzie osobowym, ale wydaje mi się, że usłyszycie JJ-a. I przygotowujemy dla Was trochę taką zapowiedź sezonu. Coś może specjalnego odnośnie FPL-a, więc jeżeli ktoś jest fanem FPL-a, to może zaprosimy tutaj lekkiego eksperta FPL-owego, który też jest kibicem Chelsea, jeżeli to się wszystko wypali i uda. I słyszymy się później już na takim prawilnym rozpoczęciu sezonu, czyli po meczu z Crystal Palace, które nagrają chłopacy, a ja spróbuję dograć coś wprost ze stadionu, otworzyli nowego Spunsa, więc na pewno znajdę fajne miejsce, by nagrać coś po meczu, więc dzięki Szymek za spotkanie po spotkaniu tak naprawdę. I no co, no rozkręcamy nowy sezon, dużo zmian, dużo nowych rzeczy, miejmy nadzieję, więc no co, może być tylko lepiej. Chelsea mistrzem Anglii.
Skład nasz też się powiększy, miejmy też taką nadzieję. <chuckles>
Więc zobaczymy. Szymek, jakie przewidywania na Milan? Coś oczekujesz czegoś ciekawego?
No, ja powiedziałem, czego oczekuję. Ja oczekuję tego, żeby nasi piłkarze się nie połamali i przeszli przez to spotkanie gładko. A wynik tak naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia.
Tak, i tą manifestacją i tą modlitwą kończymy dzisiejszy podcast tak naprawdę. Dawajcie znać, jak wy przewidujecie mecz z Milanem, jakim wynikiem i słyszymy się niedługo. Hejka.